Od ponad 400 lat witam przybywających do Gdańska gości. Turyści, którzy odwiedzają mieszczące się we mnie Pomorskie Centrum Informacji Turystycznej, często pytają, dlaczego wokół nie ma murów ani innych pozostałości po fortyfikacjach. Aby rozwiązać tę zagadkę, wyruszymy w podróż w czasie. Po przyłączeniu do Rzeczypospolitej w XV wieku Gdańsk zaczął się bogacić. W XVI wieku był już największym i najludniejszym miastem Rzeczypospolitej oraz ważnym ośrodkiem handlowym, politycznym i artystycznym. Gród nad Motławą zachwycał i przyciągał ludzi ze wszystkich stron świata. Rada Miejska uznała wtedy, że Gdańsk zasługuje na nowy, reprezentacyjny wjazd. Moi twórcy natchnienie czerpali z architektury niderlandzkiej i włoskiej, a za wzór wzięli bramę Świętego Jerzego w Antwerpii. Wybudowano mnie na kształt łuku triumfalnego. Łuk przedzielają trzy portale, dwa mniejsze, boczne, przeznaczone dla pieszych oraz środkowy dla ruchu kołowego. Portale zwieńczają płaskorzeźby. Po środku dwaj aniołowie prezentują herb Rzeczypospolitej. Po bokach umieszczono herb Prus Królewskich, trzymany przez dwa jednorożce oraz herb Gdańska z lwami. Zgodnie z ówczesną modą gdańszczanie ozdobili mnie łacińskimi sentencjami. Najmądrzej dzieje się wszystko, co się dzieje dla Rzeczypospolitej. Sprawiedliwość i pobożność to dwie podstawy wszystkich królestw. Dobra najbardziej dla państw pożądane to pokój, wolność i zgoda. Prace budowlane przebiegały sprawnie i zakończyły się w 1588 roku, a ja stałam się wspaniałą wizytówką miasta. 1 sierpnia 1677 roku Gdańsk odwiedził w towarzystwie brzemiennej żony i królewicza Jakuba Jan III Sobieski. Przed moimi portalami na króla czekała Rada Miejska, a burmistrz Adrian Linde wręczył monarsze klucze do miasta. Pobyt Jana III Sobieskiego w Gdańsku trwał 7 miesięcy. Wtedy to urodził się królewski potomek Aleksander.
Król często odwiedzał pracownię Jana Heweliusza, a słynny astronom jeden z gwiazdozbiorów nazwał tarczą Sobieskiego. 100 lat później Rzeczpospolita upadła, a Europę przemierzały wojska Napoleona. 1 czerwca 1807 roku Bonaparte wkroczył do Gdańska. Na cesarzu wywarłam duże wrażenie. Planował mnie nawet przenieść do Paryża. Pobyt Francuzów zrujnował miasto, a Gdańsk na Kongresie Wiedeńskim przypadł Prusom. W 1879 roku Prusacy postanowili wybić w wałach dodatkowe przejazdy. Prace odsłoniły moją dotąd niewidoczną tylną ścianę. W 1884 roku oblicowano ją ciosami, a na wysokości fryzu umieszczono herb Hohenzollernów. W roku 1895 zapadła decyzja o likwidacji fortyfikacji miejskich, a ziemia z wałów posłużyła do zasypania fosy. Moje najbliższe sąsiedztwo całkowicie się zmieniło. W 1903 roku na miejscu dawnej fosy Prusacy postawili pomnik cesarza Wilhelma I. Plac przed pomnikiem od razu stał się ulubionym miejscem spotkań gdańszczan, którzy umawiali się unter dem Schwanz, czyli pod ogonem. Powiedzenie wzięło się stąd, że koń, który dźwigał cesarza, miał zadarty w górę ogon. Tutaj odbywały się parady i demonstracje, między innymi przeciwko postanowieniom traktatu wersalskiego, na mocy którego po I wojnie światowej Gdańsk przestał być częścią Rzeszy Niemieckiej. Ja otrzymałam nową funkcję. Najpierw mieścił się we mnie odwach, czyli strażnica, a w dwudziestoleciu międzywojennym, kiedy Gdańsk stał się wolnym miastem, biuro turystyczne. W czasie II wojny światowej znaczna część głównego miasta została zrównana z ziemią. Mnie jednak sprzyjało szczęście. W czasie zmagań wojennych prawie nie ucierpiałam. Mimo ogromnych zniszczeń moje miasto szybko podniosło się z ruin. Po wojnie znowu stałam się siedzibą biura turystycznego i ulubionym miejscem spotkań gdańszczan. W 2010 roku Muzeum Historyczne Miasta Gdańska rozpoczęło prace konserwatorskie, które przywróciły mi dawny blask. Po remoncie na swoją główną siedzibę obrało mnie Pomorskie Centrum Informacji Turystycznej, a ja wciąż jestem wizytówką Gdańska.